Firmy ESRI i Microsoft współpracują ze sobą już ponad dwadzieścia lat. W tym czasie wypracowane zostało kompletne rozwiązanie systemu informacji geograficznej.
Systemy informacji geograficznej odgrywają ogromną rolę w niemalże każdej dziedzinie naszego życia. System G I S jest bardzo przydatny w codziennej pracy wojska, policji, Straży Miejskiej, Straży Pożarnej oraz wszystkich innych instytucji, które są powołane do ochrony ludności. Jest to potężne narzędzie wspomagania wszystkich etapów zarządzania kryzysowego, zapobiegania, przygotowania, reagowania i odbudowy. Dzięki niemu możemy zobrazować potencjalne strefy zagrożeń. Możemy na przykład znaleźć zawór sieci gazowniczej, który należy zakręcić, aby uniknąć eksplozji, czy też odpowiedzieć na pytanie, jaka, jaką liczbę ludzi należy ewakuować, jeżeli poziom wody w rzece wzrośnie o określoną wartość.
System informacji geograficznej wykorzystuje możliwości najnowszej platformy bazodanowej Microsoft S Q L Server dwa tysiące osiem. Platforma S Q L Server pozwala analizować zgromadzone dane za pomocą rozbudowanej funkcjonalności Business Intelligence. W szczególności oferuje ona wsparcie w obszarze przechowywania i przetwarzania danych przestrzennych.
Załóżmy na przykład, że na śliskiej drodze wywróciła się cysterna z niebezpieczną substancją. Co dalej? W wyniku analizy wprowadzonych elementów uzyskujemy model rozkładu zagrożenia. Model ten nakładamy na istniejące warstwy mapy i analizujemy jego zasięg przestrzenny. Stosując narzędzia analityczne dostępne w oprogramowaniu ArcMap, możliwe jest bardzo szybkie zidentyfikowanie zagrożonych budynków. Analizując dane opisowe i przestrzenne, określamy liczbę ewakuowanych mieszkańców oraz potencjalne bezpieczne budynki i miejsca ewakuacji.
E, łącząc raporty Reporting Services, łatwo możemy dowiedzieć się wszystkiego na temat tych obiektów, na przykład rozmieszczenia pomieszczeń, dostępnej infrastruktury i tak dalej. Dodatkowo w raportach możemy uzyskać informację o strukturze wiekowej osób zamieszkujących strefę zagrożenia, czyli na przykład ile jest tam osób starszych wymagających szczególnej opieki. Do każdej z takich osób możemy wysłać automatyczne powiadomienie mailem lub es em esem o skali zagrożenia oraz konieczności udania się do najbliższego punktu ewakuacyjnego. Gotowy raport możemy zapisać do różnych formatów, na przykład pliku Worda, Excela, P D F lub X M L.
Rosnące możliwości przedsiębiorstw w zakresie szybkiego przetwarzania ogromnych ilości informacji, coraz powszechniejszy dostęp do map cyfrowych i aplikacji przetwarzania danych przestrzennych stworzyły niespotykane dotychczas możliwości wykorzystania czynników geograficznych w procesach podejmowania decyzji i procesach analitycznych. Systemy firmy ESRI w pełni wykorzystują funkcjonalność analizy danych przestrzennych S Q L Servera dwa tysiące osiem, zaspokajając potrzeby klientów reprezentujących zarówno instytucje rządowe, administrację publiczną, przemysł, jak i przedsiębiorstwa komercyjne. Systemy te znajdują zastosowanie wszędzie tam, gdzie w przebiegu procesów biznesowych istotny jest kontekst lokalizacji, a podstawą do podejmowania kluczowych decyzji są dane geograficzne i przestrzenne.